To wielki zaszczyt dla mnie i dla nas w Bolesławcu, że dzisiaj gościcie w naszym pięknym mieście.
Szkolenie pod nazwą Ochrona ludności a realizacja zadań samorządu terytorialnego realizowane jest przez Euroregion Nysa na zlecenie Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej.
Ta konferencja jest fragmentem większej całości, jest konsekwencją wielu lat bardzo intensywnej pracy, współpracy Euroregionu z wieloma instytucjami z poziomu wojewódzkiego i krajowego. My mamy coraz większą świadomość jako samorządowcy odpowiedzialni za nasze wspólnoty lokalne, a że działania samorządu w zakresie ochrony ludności, szczególnie w tym okresie, są podstawą do właściwej recepcji, do właściwej organizacji całego tego przedsięwzięcia, ale tylko i wyłącznie we współdziałaniu. Dlatego cieszę się z tej inicjatywy, cieszę się z tego, że Komenda Główna Straży Pożarnej objęła taki swoisty patronat.
Cieszę się, że to już dwadzieścia lat, jak współpracujemy wspólnie z Euroregionem Nysa. Są wybitne osiągnięcia. Cieszę się, że jest to akurat też w Bolesławcu. Dzisiaj z prezydentem podsumowaliśmy pewne wspomnienia i to też ważny element dla życia społeczności bolesławieckiej, bo Bolesławiec wpisuje się w ustawie rozwojowej w nową inwestycję budowy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Bolesławcu w ramach ustawy rozwojowej, która w tym tygodniu będzie ogłaszana. I zaraz po budowie Komendy Powiatowej Policji jest Straż Pożarna, czyli też Bolesławiec nie tyle w sferze gospodarczej, również w sferze bezpieczeństwa mocno rozwija.
Szanowne Panie, Szanowni Panowie, Prezydent Rzeczypospolitej Polski, pan Andrzej Duda, postanowił odznaczyć Srebrnym Krzyżem Zasługi pana Gerarda Watterota. Pan Gerard Watterott w latach od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego do roku dwa tysiące szesnastego był dyrektorem biura strony niemieckiej Euroregionu Nysa. Po dwudziestu pięciu latach współpracy transgranicznej ze stroną polską i czeską przeszedł na emeryturę. Był i jest jednym z twórców Euroregionu Nysa. W ciągu dwudziestu pięciu lat uczestniczył w ogromnej ilości przedsięwzięć transgranicznych, których ilość przekracza możliwości ich opisania.
Also ich kann Ihnen von mir aus nur so
Uważa, że jest ważnym wydarzeniem, jeżeli Niemiec dostaje polskie odznaczenie. I Gerard od początku, na ile mógł, starał się uczestniczyć w poprawianiu czy naprawianiu stosunków polsko-niemieckich. Oczywiście wszystkim, którzy współdziałali z nim, którzy pomagają w tej, w tej całej pracy. No, chcę po prostu serdecznie podziękować. No, bardzo sobie ceni to, że mógł osobiście uczestniczyć w tworzeniu Euroregionu, no i, i jeżeli Euroregion, dodam od siebie, po trzydziestu latach ma się dobrze i ma efekty, no to jest to także jakaś jego satysfakcja.
Jeszcze raz gratuluję panu dyrektorowi. To też świadczy o wymiarze państwa działalności, panie prezydencie. Gratuluję. Te międzynarodowe kontakty są niezwykle ważne. Widzimy, że obecne, mm, obecne czasy wymagają tego współdziałania. Sytuacje na granicy Unii Europejskiej, ale również inne hybrydowe ataki. No to wszystko, COVID, to wszystko skłania jednak do tego, żeby no, nie żyć w świecie jakimś aberracyjnie niebezpiecznym, bo w takim nie żyjemy. Żyjemy w najbezpieczniejszych czasach, w jakich chyba przyszło żyć ludzkości, ale jednak tę uwagę na bezpieczeństwo zwracamy.
Te szkolenia są niezmiernie potrzebne, wszak bezpieczeństwo jest sprawą bezwzględnie pierwszoplanową, zwłaszcza teraz, kiedy podnosi się czwarta fala koronawirusa, kiedy zaostrzyło się w sytuacjach międzynarodowych również w naszej części Europy, a pozostały stare niebezpieczeństwa, więc jest o czym mówić. Dyskusji, szkoleń, podpowiedzi na temat, jak zapewnić bezpieczeństwo ludności, w tym młodemu pokoleniu, nigdy dość. Jak rozumiem, temu ma służyć dzisiejsza konferencja, więc życzę, aby była bardzo owocna i taką, patrząc na program, bez wątpienia będzie.